Cześć, tu Dominika i witamy Was na kanale Domek na Wzgórzu.
Cześć, Grzesiek z tej strony.
Dzisiaj opowiemy Wam o wadach i zaletach projektu indywidualnego i projektu domu z katalogu. No. Szczególnie będzie się na ten temat wypowiadał Grzesiek, bo on jakby wie więcej na ten temat niż ja, tylko tak bardziej. Znowu do ozdoby, no. Więc możemy zaczynać.
Budowę domu musimy zacząć od tak naprawdę wyboru projektu, no bo mamy gdzieś tam w swojej wyobraźni yy, nasze miejsce, w którym chcemy mieszkać. Yy, wiadomo, no, jakby sama budowa domu rodzi się od tego, że przyglądamy sobie gdzieś tam na Facebooku, czy na Pinterestie, czy na Instagramie przeróżnie. Na Instagramie można? Nie można chyba na Instagramie, nie ma projektów.
Nie no, na Instagramie ludzie też udostępniają swoje domy.
Też, no.
Są firmy, nawet znalazłam kilka firm e, projektowych, e, biur projektowych, które e, prowadzą swoje Instagramy, więc i tam można znaleźć inspiracje.
Inspiracja.
Na YouTubie też można, bo wiem, że Murator na pewno prowadzi. E, I taka jeszcze jedna firma, oni nawet w naszej wiosce budują.
Archon.
E, Archon, tak. I oni też mają swój kanał, gdzie można podejrzeć wizualizację ich do, i nawet realizację tych, tych projektów jakby w rzeczywistości.
Archon.
Więc miejsc na inspiracji jest wiele.
Tak, więc w sumie trzeba sobie, każdy gdzieś tam przegląda sobie yy, i patrzy, co on tak naprawdę, czego chce, tak? Jedni wolą kolumny, inni wolą duże przeszklenia, inni wolą yy, parterówki, inni wolą trzy kondygnacje plus piwnica i dziesięciospadowy, tak, dach.
I dziesięciospadowy dom. Dach, do, dach od domu.
Boże, ja też mówię, to potem poprawiam.
<laughs> Jest późno, my nagrywamy to późno i, i przepraszamy za wszystkie przejęzyczenia z góry, tak?
Posiadając koncepcję domu, czy wizualną przynajmniej, jak dom powinien z zewnątrz wyglądać, jaką mieć powierzchnię, jaki mieć kolor dachu, decydujemy się na wybór projektu samego katalogu bądź projekt indywidualny. Jeżeli nie jesteśmy w stanie znaleźć nic z katalogu, czyli z, w internecie mamy mnóstwo projektów, całą listę projektów z góry do dołu, przeróżnych domów według filtrowania. Jeśli nie potrafimy nic znaleźć, no to naprawdę szukamy coś, co najbardziej nam pasuje, najbardziej, no co wizualnie elewacja, tak to zazwyczaj wygląda, albo no ja się tak po prostu spotkałem, no ja, nasz dom też na takiej samej zasadzie, że gdzieś tam przewijał się raz przez Facebook jeden projekt domu i tak jakoś mi się spodobał. No i na podstawie tego projektu zamawia się projekt indywidualny. Ale wracając jeszcze do katalogu. Projekty z katalogu mają swoje wady i plusy. Plusem na pewno jest cena, bo projekty z katalogu są tanie w porównaniu do projektów indywidualnych.
Piszemy, płacimy I mamy.
Tak, architekt ten, który zaprojektował, tak naprawdę robi nam, robi nam adaptację do działki, bo pamiętajcie, cena projektu to jest jedno, tego skupujemy.
I czas oczekiwania na, i czas oczekiwania na taką realizację jest o wiele krótszy niż w przypadku projektu indywidualnego.
No tak.
Szybciej dostajemy projekt do ręki.
Ale tak, może jeszcze powiem raz. Yy, za to, co widzimy w internecie, cenę, to jest wyłącznie cena za sam projekt, ale jeszcze jest coś jak adaptacja, czyli zaadaptowanie projektu do warunków zabudowy, czy tam planu, planu miejscowego, jaki jest na działce, i tak naprawdę wpięcie wszystkich, wszystkich mediów do, do, do tego domu. I to trzeba też doliczyć, tak, to trzeba też doliczyć do tej tam, tamtej kwoty, no ale to jest,
I musicie płacić. I też musicie płacić za każdą dodatkową zmianę kosmetyczną, która jest możliwa wewnątrz, tak?
ale to jest,
Każda małe, mała zmiana.
to, to jest właśnie taka hybryda, tak, czyli projekt z katalogu, ale z elementami projektu indywidualnego.
Bo możecie to zrobić w przypadku projektu z katalogu. Możecie pozmieniać.
Tak, i to już jest kwestia indywidualna, kwestia indywidualna. Niektórzy tak naprawdę biorąc to jeden projekt, który, nie wiem, kostka, tak, załóżmy, no najprostsza kostka, dwie kondygnacje, płaski dach i potem sobie myślałem, okej, dobra, podoba mi się układ w środku, ale chcę mieć dach dwuspadowy, dobra, ale chcę mieć tu jakąś werandę, tutaj chcę mieć to, tu chcę mieć to, potem się okazuje, że projekt yy, Yy, tak naprawdę ten, który uzyskujemy na końcu, nie ma nic wspólnego z projektem, który był samym początkowym z katalogu i tak naprawdę płacimy tak samo za projekt indywidualny, więc w tym momencie no, trzeba się zastanowić, czy lepszą opcją jest po prostu zacząć, zacząć yy, jakby projektowanie od razu projektu indywidualnego, znaleźć biuro projektowe, tak jak nam odpowiada, patrzeć, jakie mają realizacje do tej pory, czy jakby styl architekta odpowiada naszym oczekiwaniom.
Początkowy.
I czy po prostu dogadamy się z tym architektem. Wiadomo, że architekt zawsze jakby stara się projektować w podobną stronę, no bo jemu też coś się podoba. Każdy projektuje tak naprawdę no według własnego uznania, według własnego jakiegoś tam, nie wiem jak to nazwać, preferencji wizualnych i na, no i to jest jakby normalne, tak? No bo ja,
Trochę jak z krawcową, która szyje. Ona zawsze będzie miała ten sam swój styl, który wyuczyła przez lata, który lubi najbardziej. I tak samo jest z architektem. Ma swój styl i będzie do niego dążył, nawet pod, podświadomie.
znaczy ja, ja tak to zaobserwowałem do tej pory.
No, wydaje mi się, że to jest taka branża, że każdy ma swój ulubiony styl projektowania, krawcowa ma swój ulubiony styl szycia i
To są takie trochę szycie.
takie trochę szycie, ale każdy, każde biuro projektowe ma swoje portfolio, więc jeżeli widzicie, że w danych realizacjach jest to, co Wam się podoba, no to jak najbardziej możecie próbować. My mieliśmy jedną wycenę.
Od y, biura projektowego we Wrocławiu. Nazw nie będziemy podawać. Y, I koszt projektu indywidualnego naszego domu bez y, wizualizacji, bez architektury wnętrza, tylko elewacja i tak, bez konstrukcji, tylko elewacja i kilka krzaczorków z przodu.
Bez konstrukcji. Znaczy wiadomo też cała, cała ta otoczka pozwolenia na budowę, tak? Bo jakby nie miałem czasu, bo podejrzewałem, że nie będę miał czasu sam to załatwiać, więc chciałem to po prostu zlecić i no cena nas szokowała.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, już nie pamiętam, bo to tak, netto, bo to było ojej, w okolicach kwietnia, maja, teraz mamy połowę października, więc już dokładnie nie pamiętam, ale no cena nas mocno przygniotła.
Netto.
I tak.
A jakbyśmy wtedy się zdecydowali, to już mielibyśmy w tym momencie dawno pozwolenie na budowę, już pewnie byśmy realizowali ten dom. No ale no, że tak powiem, dwadzieścia cztery tysiące piechotą nie chodzi.
No taki całkiem dobry samochód będzie, nie?
No, elewację prawie to można zrobić.
<laughs> Albo elewację można zrobić.
Jak sam, jak będę sam kleił styropian, to sam elewację prawie to mogę zrobić.
No, więc yy, każdy przeliczy na co chce te dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć tysięcy. Uznaliśmy, że to dość dużo.
Ale można znaleźć tańsze, bo jakby pyta, rozmawiałem ze znajomymi, to niektórzy po dziesięć tysięcy płacą.
Ale my podajemy cenę z Wrocławia, tak? W Warszawie może być drożej.
Tu Wrocławia. A my tak naprawdę nie ma to znaczenia, znaczy architekt sam ocenia, tak?
Architekt ma, architekt też ma znaczenie, tak?
Sam architekt.
Bo jeżeli on jest jakiś super uznany i ma nagrody i jakieś konkursy, to będzie o wiele drożej, a architekt, który dopiero skończył studia, będzie o wiele tańszy. Więc to, to też jest wiele zmiennych. I miasto, i doświadczenie, i konkursy, i jakiś tam prestiż, i wszystko wpłynie na koszt projektu ostatecznego. Wszystko.
Ale osobiście ja jestem za projektami indywidualnymi, nie projektami z katalogów. Chyba że naprawdę mamy bardzo mało oczekiwań, naprawdę chcemy postawić coś i niech to stoi. No to wtedy
No i chyba, że trafiliśmy na projekt z katalogu naszych marzeń, no bo ja nie twierdzę, że one są złe.
idealne.
I Grzesiek też tak nie twierdzi, ale że nie są szyte na miarę i czasem wymaga dużego nakładu pracy.
Znaczy nie, no bo to wiadomo są... Mi na przykład domki letniskowe. Domki letniskowe uważam, to jest jakby taka gałę, gałąź yy, do budynków czy tam domów, których no przez względu na małą powierzchnię, no nie można tam czegoś wyczarować, nie wiadomo, nie wiadomo czego. I zazwyczaj w katalogach są naprawdę no bardzo fajne. No i uważam, że tam nie ma co grzebać, nie ma co przestawiać, no są fajne, tak, bo są proste, bo są po prostu proste, fajne, no kwestia okna tu, okna tam, no, no różne.
Bo są proste. A żeby dana firma, która jest właścicielem katalogu, mogła zarobić, nie może robić samych prostych, bo one się nie będą sprzedawać. Nie wszyscy lubią prostotę. Jedni lubią kolumnę i dziesięciospadowy dach, A inni zupełnie coś innego, więc jakby to ta firma sprzedająca domy z katalogu, no tak jak Grzesiek mówi, biura projektowe, e, to oni muszą mieć jakąś tam paletę do wyboru, do koloru i one nie zawsze będą proste, więc może dlatego te domki letniskowe są takie, takie zawsze fajne.
Ok, teraz plusy i minusy projektów indywidualnych. No wiadomo, minusem jest cena, bo są drogie, no ale wiadomo, człowiek musi jakby do tego usiąść, architekt musi też, nie zajmuje się wszystkim, bo musi, ma instalatorów, ma instalatora, elektryka, ma konstruktora, no dużo uzgodnień musi zrobić, sam nieraz musi pojechać do starostwa, musi podrukować to, więc cena jakby jak najbardziej jest adekwatna za, yy, za, za, za ten projekt, więc to nie jest jakaś tam wygórowana ta cena, bo, bo jak, no, każdy chce jakby zarobić pieniądze. Wiadomo, no chyba że trzaska tych projektów, nie wiem, miesięcznie dwadzieścia, no to, no to wiadomo, no, tak, no to fortunę zarabia tak, po takich cenach, no ale no kwestia indywidualna, tak, naprawdę kwestia indywidualna.
I nie śpi po nocach.
No dla nas dwadzieścia tysięcy to było za dużo za projekt, yy, więc wybraliśmy inną drogę, o której później, tak, o której później opowiemy.
Grzesiek został Januszem biznesu.
Najpierw mówię wady i, wady i, i zalety. Yy, zaletą na pewno jest to, że posiadając projekt indywidualny nie mamy żadnych zbędnych pomieszczeń, żadnych zbędnych powierzchni, żadnych zbędnych narożników w domu, w których nic nie postawimy albo postawimy coś na siłę, a uzyskujemy taką powierzchnię, jaka nam pasuje, takie pomieszczenia, jakie konkretnie chcemy. Jeżeli chcemy z spiżarni wstawić tam lodówkę i wstawić dwa regały, to budujemy takie powierzchnie, takie, taką powierzchnię tego pomieszczenia, żeby to nam zmieścić, żeby niepotrzebnie nie ogrzewać pomieszczeń, niepotrzebnie wentylować pomieszczeń, po prostu nie mieć bezpotrzeb-, nie, niepotrzebnej powierzchni, no bo to wszystko kosztuje, tak? Każdy metr kwadratowy kosztuje podłogi, kosztuje ściany, wszystko kosztuje, więc
Nie tylko przy ogrzaniu, ale także przy wykończeniu, tak? Od gładzi po kolejną klepkę w podłodze, tak? Więc po co generować powierzchnię tam, gdzie ich nie potrzebujemy? Mieć e, za dużą sypialnię, chociaż czy można mieć za dużą sypialnię? E, e, zwykle są za małe, ale mieć za duży salon i mieć łazienkę i musi mieć kolana pod brodą, e, siedząc na toalecie.
to są za małe.
No to wszystko...
Ktoś mi, ktoś mi kiedyś tak, czy nie pamiętam, czy na studiach, czy już w pracy powiedział, że czasami warto więcej zapłacić za dobry projekt, co spo-, co pozwoli jakby wygenerowanie oszczędności przy realizacji. I powiem Wam, że przy moim jakby już doświadczeniu to jest no, tak na, no to jest prawda, no bo y, wiedząc, że projekty katalogowe, to co dostajemy z katalogu, to tak naprawdę rozwiązane, y, są y, rozwiązania bardzo proste, na przykład nie ma żadnych detali, nie wiem, połączenia z lukarniami, lukarnami, y, z jakimiś, mówię, ciężkimi elementami, z tarasem, to nigdy nie jest rozrysowane. To zawsze tak naprawdę jest pozostawione wykonawcy, nawet nie inwestor. Inwestor nawet nie ma żadnego pojęcia, jak ma to zrobić. Po prostu liczy na to, że przyjdzie wykonawca, i zrobi to dobrze. A czy zrobi to dobrze? Ciężko powiedzieć. A w projekcie indywidualnym możemy od architekta, od konstruktora żądać wszystkiego, każdego detalu i mamy pewność, że na pewno zostanie to wykonane zgodnie z projektem. Znaczy, jak będzie projekt, no to też wykonawca wie, jak ma to zrobić. Jak wie, jak ma to zrobić, no to już jest prosto, to już jest taniej, no bo nie ponosi takiego żadnego ryzyka. A uwierzcie mi, takich miejsc na budowę jest bardzo dużo.
A większość inwestorów jest takich jak ja, czyli mających zielone pojęcie o budownictwie, więc dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa, które podejmuje się budowy domu, wie tyle, tyle samo, co ja wiem. I jak egzekwować, tak?
A projektantów z katalogu zazwyczaj no nie ma co pytać. No to jest takie... No niedużo pomogą. No nie pomogą, naprawdę jesteśmy sami zdani na siebie, mamy pozwolenie na budowę, załatwią nam i mamy kawałek papieru, świstek papieru z kreskami, no i tyle, tak? Musimy sobie jakoś z tego postawić dom. No trochę z internetu, trochę z kierownik budowy może pomoże, jeśli faktycznie jest i, i się angażuje, a nie za trzysta czy za pięćset złotych za całą budowę, który no, przyjeżdża tylko pierwszego dnia złożyć oświadczenie i ostatniego dnia uzupełnić dziennik budowy, bo tak też się zdarza i no już tym bardziej jesteśmy zdani na sami na siebie. W projekcie indywidualnym dostajemy prawie wszystko. Wszystko, co potrzebujemy, określamy, co określa wykonawca, wszystko dostaniemy albo możemy w jakiś sposób jakby żądać od, od projektanta, co jest bardzo fajne. I mówię jeszcze raz, w projekcie indywidualnym budujemy to, co chcemy. W stu procentach. W stu procentach każdy metr jest wykorzystany. Nie wiem, jak to będzie w naszym przypadku, czy faktycznie gdzieś się nie pomyliłem i nie będziemy mieli jakichś głupich, głupich miejsc. Eee...
Ale to się okazuje w użytkowaniu później, może po roku, po dwóch, znajduje się dziwne miejsca i dziwne rozwiązania. My tutaj mieszkamy trzy lata i ja ciągle znajduję rzeczy, które mnie denerwują i irytują i nie powieliłabym ich w kolejnym mieszkaniu. Ale możliwe, że o tym też powiemy.
Tak, mówię, nasz jakby start z projektem, to mówię, tak jak wspominałem wcześniej, na Facebooku znalazłem jakiś tam po prostu wizualizację, nawet nie było rzutu pomieszczeń w środku, tylko po prostu jak wyglądał budynek. Myślę, że kurczę, oświeciło mnie. Super widok mamy. Mamy widok na góry, mamy no, przepiękny widok, więc co, no, cała południowa ściana musi być przeszklona. To jest jakby pierwsza rzecz. Więc od tego zacząłem. Druga kolejna rzecz?
Przeszklona na tyle, na ile nam jakby pozwalała sama konstrukcja i dojazd do działki.
Też konstrukcja. Tak. Kolejna rzecz, pomieszczenie. Wiedzieliśmy, chcemy dwa identyczne pokoje dla, jako sypialnię dla córek, chcemy pokój dla gości, naszą sypialnię, osobną łazienkę, garderobę, biuro, duży salon, spiżarnię. I było trzeba wpasować. I potem dom odwracaliśmy na prawo, na lewo, chcieliśmy taki e, jakby mieć na początku na jednej kondygna-, na jednym, jed-, jed-, jednokondygnacyjny dom e, i taką elkę mieć, ale okazało się, że warunki zabudowy nam nie pozwalają na coś takiego, bo mamy określoną szeroko-, e, długość domu, szerokość wyszła jakby wynikowo z, z powierzchni, jaką nam narzuca, narzuca gmina.
No,
E, i
powierzchnia zabudowy, nie powierzchni całego domu, jeżeli mamy kondygnację, tylko powierzchni zabudowy.
tak, powierzchnia zabudowy.
Można sobie googlować, co to jest powierzchnia zabudowy, czym się różni od powierzchni użytkowej. Eee, I bardzo dużo zmienialiśmy. W końcu stwierdziliśmy, ok, nie możemy wbudować takiego jakby rozłożystego domu na tej działce, bo działka jest duża, więc można by. No to schodzimy pod ziemię, czyli wykorzystujemy rzeźbę terenu i spadek, jaki mamy i tak naprawdę nie kopiąc dużo, zyskujemy pomieszczenia na dole.
I nie robimy masy klitek na górze, bo w pewnym momencie zaczęło nam się tak kumulować.
Tak, robiliśmy tak, jak, tu, jak tutaj w, w, w mieszkaniu. A mówię, nie, nie w tym rzecz, żeby mieszkać w domu jak w mieszkaniu ciasnym, tylko żeby wszystko było komfortowo i też wiadomo, nie jakieś wielkie powierzchnie, jak to się budowało tam w latach dziewięćdziesiątych chyba, czy tam osiemdziesiątych, po pięćset czy sześćset metrów, jak rolnicy budowali, yy, tylko mówię, komfortowo, wygodnie.
Nie pięćset metrów.
I tak naprawdę jak już mieliśmy yy, ustalone wszystkie pomieszczenia, co chcemy, to i tak do domu wracaliśmy na lewo, na prawo, odbicia lustrzane, bo to z garażem, bo okazało się, że poziom terenu nam nie odpowiada, że było trzeba a to podnieść wyżej pół metra, a to znowu nie, bo to znowu same nasypy,
A to kuchnia z prawej na lewo, bo było z daleko wyjście z schody, potem...
bo, bo schody nam nie pasowały.
Nie, najpierw wrzuciliśmy kuchnię, potem schody. Bo...
A nie, to było to samo.
No i może.
No.
Ale tak czy inaczej jest ta kuchnia tu, na prawo, na lewo, te schody i tak cały czas...
A w końcu powiedzieliśmy koniec. Koniec. Projektujemy pod to konstrukcję, koniec. Zamykamy temat, składamy do starostwa, koniec.
Potem jeszcze z dołem trochę walczyliśmy. Jak już góra...
Ale to już jakby nasza konstrukcja, bo przez to, że budujemy dom w konstrukcji szkieletu stalowego, to, to e, samo zewnętrzne tylko jest konstrukcją, bo same ściany zewnętrzne pełnią funkcję nośną, e, a wewnętrzne są samymi ścianami działowymi. No oprócz tam jednej ściany, ale to mówię, kiedyś Wam wytłumaczę, jak będę opowiadał o jakby specyfice tej konstrukcji i też plusach i minusach tej konstrukcji. E, to naprawdę wszystkie ściany mamy ścianami działowymi, więc nie ma to żadnego znaczenia.
W przypadku okien ma znaczenie, no bo jak już zaprojektuje się okna w pewnym miejscu i je się tam wstawi, no to już nie ma się dużego pola manewru, no nadal masz te okna. Więc to można i nie można.
W tej konstrukcji zawsze można okno przestawić. Niedużym kosztem. Ale to mówię, też jakby nie, nie wyprzedzajmy, wyprzedzajmy tematyki naszych filmów i dążmy do...
Bo jeden odcinek będzie trwał dwie godziny, a i tak powinnam was za każdym razem uprzedzać, żebyście sobie zrobili jakąś herbatę, bo to będzie trwało. Jak, jak Grzesiek wpadnie w słowotok, to koniec.
Bo my gaduły jesteśmy. No, więc projekt robiłem sam. Też mówię, chciałem pozdrowić naszą przyjaciółkę, która jest architektem, która nam podpisuje i która mnie sprawdza i która na mnie zawsze tam krzyczała, jak zrobiłem coś nie tak.
I, i pod, pod kontrolą... Tak więc Grzesiek projektował sam, pod kontrolą osoby do tego uprawnionej.
Tak jeszcze się zastanawiałem, czy nie wpisać się jako asystent architekta, bo teoretycznie mógłbym i zrobić sobie uprawnienia w ograniczonym zakresie architektonicznym. Tak mi się wydaje, że chyba mogę.
Nie wiem.
Chociaż kurnik i garaż mógłbym zaprojektować. Chociaż garaż to nie, bo garaż jest do góry.
Jakbyś zrobił kurnik, to potem kolejne pozwolenie na budowę trzeba by było.
No nie, no ale chodzi mi o jakieś małe, mógłbym sobie projektować i być architektem. No ale to mnie nie, nieistotne. No, zaprojektowałem, co wyjdzie, to wyjdzie, to zobaczymy. Mówię, jest też jakiś tam odcinek zobaczycie, nie pamiętam już, który tam mamy zaplanowany z projektem naszego domu, bo czekamy na wizualizację, też żebyście, mówię, widzieli z zewnątrz, jak to ładnie tam gdzieś sobie, taka jest pomysł, tak się kręciło tam gdzieś w koło, czy jakieś zdjęcia były, no, no, no coś fajnego na pewno.
Bo na razie pracowaliśmy nad formalnościami, tak jak Grzesiek mówił, on sam projektował, więc to spo, sporo trwało i jakby nie mieliśmy głowy do tego, żeby zlecić, bo sami się na tym nie znamy, żeby zlecić wizualizację, dlatego tak.
No nie mogę wiedzieć wszystkiego. No, chciałem się nauczyć SketchUpa, ale to dla mnie za ciężkie jest już.
Więc nie będzie wizualizacji pomieszczeń, raczej w ogóle, dopiero w trakcie realizacji będziecie mogli to podejrzeć.
Ale jestem dobry, dobrze rysuję, więc może tak narysuję ręcznie.
Tak, więc będziecie mogli to podejrzeć e, w międzyczasie, ale będzie wizualizacja na zewnątrz. Przodu, nie wiem, czy będzie wizualizować ogród, chyba nie. Też nie.
Nie, nie.
Nie, tylko tak jakby elewacja, bryła i, i wtedy Grzesiek będzie mógł Wam dokładnie opowiedzieć o, o co, co, co tam, co tam dokładnie jest.
Co tam zmajstrowaliśmy? A też sami zobaczycie na budowie oczywiście.
Nie chcemy Wam na raty pokazywać tutaj projektu kilku kresek, no bo takie kreski to tam niewiele mówią.
Podsumowując, bo tak moglibyśmy gadać i gadać. Jeżeli chcemy coś tanio i szybko, to na pewno katalog. Ale tu też musimy pamiętać o...
Ograniczyć swoje oczekiwania.
Tak. Chociaż może nie zawsze, no ale powiedzmy, no tak jest, tak? No, tak się spotkałem i,
Bo to ma być projekt dla wszystkich.
i wszystkim ma pasować. Jeżeli chcemy coś może na, pozornie na początku drożej, ale lepiej, no to projekt indywidualny. Ale mówię, tak jak powiedziałem, tu jak tłumaczyłem, pozornie to jest droższe, w rzeczywistości to będzie tańsze. Mówię, przekonacie, sami się musicie przekonać.
Ale nie musi też kosztować tyle, ile my mieliśmy w wycenie. Tak jak powiedziałam, e, albo nie powiedziałam, to powtórzę jeszcze raz. Wszystko zależy od architekta, od jego osiągnięć i poziomu zaawansowania i od miasta, w którym dane biuro się mieści. Bo zakładam, że w Warszawie będzie jeszcze drożej. No i od wielkości domu i tego, co, co jest wewnątrz, tak?
Wszystko to co chcemy, tak?
Bo jeżeli wewnątrz tego projektu nie ma załatwiania papierologii, pozwoleń na budowę i tak dalej, to cena też będzie inna. Więc nie bójcie się.
Ale nie oszczędzajcie na tym. Nie, to jest nie warte żadnych pieniędzy. Zapłaćcie architektowi, niech idzie i tylko pytajcie się go o termin, kiedy ma to być, bo ja sam jeżdżę, już byłem chyba w starostwie z cztery czy z pięć razy i dowoziłem papiery. Po prostu mnie szlag trafia, jak mam tam jeszcze raz pojechać i coś załatwić, ale mam już decyzję. Dzisiaj mi pan wypisał decyzję i tylko nie zdążyłem odebrać. Eee, w końcu mam. Dobra, eee, więc mówię, ja Aha, jeszcze mamy tą jeden punkt, hybrydy, tak. To nie do końca szybko, nie do końca tanio, ale też mówię, czyli
Troszkę zindywidualizowany projekt z katalogu, czyli takie coś, coś pomiędzy.
tak. I to w sumie nie jest takie złe, chociaż tutaj się też kombinuje, może generować i problemy.
Może generować koszty, które potem się mogą zrównać z kosztami indywidualnego.
Tak, i potem może mogą być problemy przy samym chociażby, nie wiem, jeśli to jest, mówimy o tradycyjnym budownictwie, czyli monolityczno, yy, z, ma, z drobnowymiarowych, z monolitycznym i drobnowymiarowych elementów murowanych, yy, bo czasami bywają potem, po, czasami bywają potem problemy ze zbrojeniem, ale to już jakby jest kwestia kombinowania. Yy, ja jakby najbardziej polecam projekt indywidualny. Naprawdę uważam, to jest warte swojej ceny. Może nie jakieś tam, nie wiem, jak ktoś wymyśli pięćdziesiąt czy czterdzieści tysięcy, to może faktycznie nie. Chyba że naprawdę dom jest aż tak bardzo skomplikowany, tak dużą powierzchnię i, i taki wypasiony.
Żeby nie było, Grzesiek nie robi sobie tutaj e, reklamy, że się poleca na...
Nie, nie przyjmuję zleceń architektonicznych.
Nie, nie, Grzesiek, Grzesiek poleca projekty indywidualne, ale ich i nie robi, więc spokojnie, nie jest to reklama.
Mogę kogoś polecić, czego polecić, tak? Nie powiem, że nie, ale, ale yy, nie, nie zajmuję się tym zawodowo. To było hobbystycznie jeden i jedyny swój.
I zajęło naprawdę bardzo, bardzo dużo wolnego czasu, wiele miesięcy, więc nie, <laughs> nie pozwolę na, na kolejny projekt, który zajmie tyle czasu Grześka.
Ale mówię, zobaczycie, że zaoszczędzicie. Jeżeli weźmiecie dobrego architekta, e, który ma dobry zespół, dobrego konstruktora, dobrego instalatora, dostaniecie projekt taki, jaki potrzebujecie, tak zwany szyty na miarę. I nie będziecie żałować takiego, tego wyboru, bo no chyba, że źle traficie na złego architekta, no ale dzisiaj, dzisiaj, w dzisiejszej dobie komentarzy, forów i tak dalej, no każdy wie tak naprawdę z góry, z kim będzie współpracował i po jednej czy dwóch rozmowach.
Albo z polecenia. Założę się, że któryś z was, ktoś z waszych znajomych już miał styczność z jakimś architektem, czy to w pracy, czy ktoś z rodziny projekt, znaczy projektował, brał udział w projektowaniu, może nie samym projektem, w zakupie projektu i ma do polecenia, czy to firmę, która sprzedaje mm, projekty z katalogu, czy biuro architektoniczne, które ma typowo ofertę katalogową, czy biuro architektoniczne projektów indywidualnych.
Biuro architektoniczne.
No, jest ogromne prawdopodobieństwo, więc może ktoś z polecenia. Tak jest według mnie najbezpieczniej niż w internecie, bo yy, ze względu na branżę, którą się zajmuję, w internecie można wiele napisać, wiele usunąć, więc jakbym miała wybierać jako taki zielony Kowalski jak i ja,
To nie brać.
to szukałam kogoś z polecenia.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dobra, kończymy. Do następnego. Pa!